Dzisiaj przygotujemy sobie tagliatelle z bobem. Tagliatelle, makaron oczywiście ugotujemy później, najpierw zajmiemy się sosem. I do wykonania sosu z bobu potrzebujemy trzysta gram bobu ugotowanego. Bób gotujemy dziesięć piętnaście minut w osolonej wodzie. Następnie odcedzamy, płukamy wodą, obieramy z łupin. No tak postępujemy z bobem. Ja sobie go już tutaj oczywiście wcześniej ugotowałam i przygotowałam, obierając z łupin. Ponadto sto pięćdziesiąt gram wędzonego boczku. No mój najchudszy nie był, chociaż nie jest, chociaż i tak starałam się wybrać najchudszy, jaki tylko znalazłam w sklepie, więc sto pięćdziesiąt gram boczku. Yy, zapomniałam kupić parmezanu, a do tego potrzebujemy siedemdziesiąt gram parmezanu, więc ja będę się posiłkowała po prostu zwykłym żółtym serem. Jeżeli ktoś nie lubi parmezanu, no to oczywiście wiadomo, może go zastąpić innym żółtym serem. Jedna duża cebula, no jak widzicie ja mam dwie mniejsze, trzy ząbki czosnku, dwieście mililitrów śmietany trzydziestki, ja dodam chyba tą całą, sok z cytryny, tak z około połowy. Ponadto natka, natka pietruszki do dekoracji, sól i pieprz do smaku. I teraz zabieramy się właśnie już za wykonanie naszego sosu. I tak zaczynamy od pokrojenia boczku w takie, wiecie, cienkie jakieś paseczki. Ja go kroję, zaraz Wam pokażę jak. O, w takie paseczki, coś takiego. Jak macie taki większy, to możecie go jeszcze pokroić oczywiście na pół. Ale ja myślę, że takie będą lepiej wyglądać. Także kroimy. I boczek mamy już pokrojony, teraz włączam już kuchnię. Oczywiście w związku z tym, iż jest dość tłusty, więc nie podlewam żadnego już tutaj oleju czy jakiegoś innego tłuszczu. Po prostu wrzucam boczek i będzie mi się tak e, przesmażał. A w międzyczasie pokroję sobie cebulę w drobną kosteczkę. I tak jak widzicie, boczek ładnie się zezłocił. Dodaję teraz moją posiekaną cebulę. Cebulę sobie tak posiekałam, starając się jak najdrobniejszą kosteczkę, także ją dodaję. Chwilę ją tutaj podsmażę.
I tak jak widzicie, cebulka również ładnie się trochę już podrumieniła. Teraz dodaję te trzysta gram bobu. Chwilę smażymy, ale dosłownie tylko chwileczkę. Tak oczywiście delikatnie, żeby nam się bób za bardzo nie rozpadł, bo pamiętacie, że jest ugotowany. Dodajemy teraz śmietankę. Śmietanki dodam trzysta mililitrów. Czosnek przetarty przez czosnek przetarty przez praskę do czosnku. Całe trzy ząbki. Oczywiście zamieszamy, trochę soli, pieprzu. Tutaj sobie pokroiłam mój ser żółty, siedemdziesiąt gramów, także dodaję go również. I sok z cytryny. Tego sosu, soku z cytryny, tak tylko wiecie, do smaku. Jeszcze sól i pieprz. Myślę, że ładnie będzie się tutaj komponował i pasował pieprz ym, biały. Ja Wam tutaj pokazałam pieprz czarny, ale po prostu, y, żebyście wiedzieli, jaki pieprz, znaczy, że pieprz ogólnie, prawda? A ja właśnie do takich sosów dodaję pieprz y, biały, do takich sosów śmietanowych, trochę soli do smaku. Zerknę, czy się na, nagrywacie. Biały pieprz. Gdzie ja mam biały pieprz?
Ok. Oczywiście teraz musimy to podgrzewać tak długo, aż się rozpuści ser. I zaraz ugotuję makaron tagliatelle i będziemy zajadać. I teraz tak, ser się już rozpuścił, więc sos jest już gotowy. Jest o tak, o taki, mówię Wam, pyszota. Także Wam z całego serca polecam taką kombinację, wiecie, smakową. Oczywiście nie bójcie się, bo nic Wam się po takiej mieszance boczkowo-bobowej, yy, serem, wiecie, ze śmietaną, nic się nie stanie. Także jest na wszystko ok i bardzo dobre. Ok, nastawiłam sobie już garnek na wodę, o, garnek z wodą na makaron, gotuję makaron i smakujemy. I danie obiadowe prezentuje się tak. Także dla dekoracji jest posypane jeszcze natką pietruszki, a teraz już właśnie próbujemy. Oczywiście możecie sobie to wszystko wymieszać na patelni, żeby makaron dobrze oblepił sos. I mówię Wam, jest bardzo dobre. Jak lubicie moją kuchnię, to na pewno Wam posmakuje. Także polecam spróbować chociaż raz. Pycha. Dobra. Rozłączam się z Wami oczywiście. Jak Wam się podobał taki odcinek kulinarny, to serdecznie proszę o tego kciuka w górę. Będę wiedzia-, będę wiedziała, że więcej chcecie takich różnego rodzaju przepisów. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to również zapraszam do subskrypcji, do dzwoneczka. Będzie nam bardzo miło. A teraz oczywiście żegnam się z Wami. Życzę Wam miłego dnia albo wieczoru i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!